Co mówisz? Hej, dzień dobry, witamy Was w piątym dniu Vlogmas. <laughs>
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Jak się masz? <laughs> Boże, grudzień, a ta jak się masz, nie? No dobrze, no jak? <laughs> Jak się masz? Karola, jak się masz? Ładny Christmas. 5, 5 i 5.
Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Chyba troszeczkę przyjarałam, ale tylko troszeczkę zabawiłam się z Laurką za bardzo, więc <laughs> jest jak jest.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you.
Słuchajcie, zrobiłam tikka masale z mojego Dawida przepisu, który był nagrany 5 lat temu. Teraz w prawym górnym rogu wyjedzie Wam ten link do tego filmu. Zobaczcie sobie, jaka paranoja. Dawid w ogóle tam jeszcze chyba nawet nie udzielał się głosowo, a to były początki moich vlogów i ja tam często, jak był przepis, to podkładałam głos. Pamiętacie takie coś? Co to ten stanik jakiś taki, nie? Coś te michy... <laughs> Nie wiem, o co tu chodzi. I dobra, słuchajcie, w informacji pod filmem też jest ten link. I ja zrobiłam tikka masala, jak widzieliście teraz, ale troszeczkę inaczej, dlatego że w tym filmie to była taka lekka paranoja. I ja ten przepis robiłabym 3 godziny. Ja go po prostu zrobiłam inaczej i ja Wam wypiszę w informacji pod filmem, co ja dałam, tylko że jeżeli chodzi o przyprawy, to jest oczywiście na oko wszystko. I dzisiaj do tego próbujemy nowy ryż. To nie jest film sponsorowany, to ryże kupujemy sobie sami cały czas i my jesteśmy miłośnikami ryżu z firmy Tilda. Tego, właśnie oto tego niebieskiego. Kocham go i uwielbiam. I słuchajcie, ja już właśnie jadłam teraz obiad i powiem Wam tak, jeżeli ktoś by się mnie teraz pytał właśnie z Was, bo wiem, że dużo osób z naszego polecenia kupuje ten ryż i on jest naprawdę dobry. On jest co prawda droższy, Od takiego innego ryżu, który kupujemy w sklepie, gdybyśmy to przeliczyli, ale on jest naprawdę pyszny. Dawida teściowa też kilka lat już, coś jej skończy, przychodzi do Dawida, mówi: Dawid, zamów mi ryż, bo już mi się kończy, nie? I jest to samo, naprawdę on jest przepyszny. I słuchajcie, ten jest trochę tańszy i chcieliśmy, znaczy Dawid wpadł na pomysł, żeby wypróbować coś innego i mówiłam, żeby tego nie robić. On jest bardzo podobny do Tildy, ale Tilda ma to coś. Jakbyście mnie kiedyś obudzili w nocy i mi dali w usta ryż i się zapytali jaki, mówię no Tilda, nie? Tak jak z winiary. Majonez to ja wyczuję po prostu z Warszawy. <laughs> Tu jest resztka Tildy, dosłownie, o, może z jedna, nawet nie jedna porcja, nawet za mało by było tego ryżu. Dlatego stwierdziliśmy, że chcemy wypróbować po prostu ten. Także na obiad tikka masala z nowym ryżem. Mam jakieś świąteczne ściereczki i ta z tego, z Home and You, zobaczcie, już jest taka sprana, ona też ma już kilka lat, ale już no nie, no to już widzicie, jakaś sprana? No to, że jest wygnieciona, to jedno, ale nie, to może, to światło jakoś tak mnie w ogóle oślepia, wyglądam jak debil tutaj w tym, nie wiem. Jezu, Laurka już wstała czy nie? Bo Laurka ma drzemiksa i to może ja pójdę, tak, to może ja pójdę do góry teraz po kalendarz adwentowy dla Laurki numer 5. Idziemy po kalendarz, idziemy po kalendarz. A i widzicie te kropki na schodach? To nie są schody poniszczone, bo znowu dostałam pytania, co się stało z naszymi schodami. Tu są naklejone takie naklejki i to są po prostu pęcherzyki powietrza, bo czekamy na remont łazienki, który będzie koniec stycznia, początek lutego, dlatego to jest tak naklejone i nam to absolutnie nie przeszkadza i ja nie będę później znowu, wiecie, kupować i naklejać tego, a one są już po prostu zabezpieczone. No dobrze, no to zawijamy numer 5. Jak five, to five. <laughs> Tradycyjnie musiałam się przebrać, bo <laughs> ja mi się zagotowała w tym swetrze. No matko, nie mogę. I właśnie próbuję wydobyć jeszcze witaminkę D3 dla Laurki, bo widzę, że tu jeszcze jest trochę! Dla Laurki! Witaminka D3. Pamiętajcie, żeby dzieciom dawać witaminkę D3. No. O, mam, proszę. I już. Gdzie tu jeszcze na jakieś 3 dni jest? Co ja tu tak płaczę? Ja mam prezent dla Laurki. Mama musi znowu brzuch wciągnąć. Czasami to nic nie daje, ale chociaż trochę. Ja mam prezent dla Laurki. Chodź, otwieramy. Czekaj, tu. A może otworzymy tak, żeby jeszcze to pudełko się nadawało trochę, co? A to babcia przyszła.
To tak się wystroił ślicznie. Jak księżniczka tak wygląda.
Przed chwilą była babcia, szwagierka, szwagier, w ogóle nalot, tak? Powiedz nalot. Otwieramy. Numerek 5. Ja chciałam tak otworzyć, żeby awaryjnie, wiecie, może to pudełko się do czegoś po prostu przyda jeszcze, żeby je tak... Ale chyba nie, wiesz. Musimy tak. Musimy normalnie tak... O jo, co to jest? Co to jest? O ja, zobacz.
No. Wyjmiesz, czy ci pomóc? O ja widzowie, co to jest? A to widzowie widzieli. Tak, to ja źle mówiłam, że widzieliście jedno okienko. Wy dwa okienka widzieliście, nie? Daj. Mama otworzy, patrz. To jest Pepa i tu są, wiecie, do układania. Tak, już otwieramy. Mama świnka, tata świnka. Tu jest Pepa, tu masz kogo? To jest chyba zabawka George'a, nie wiem. Układamy. Tu mamy mama świnka tutaj. A ty tu wkładasz? O kurczę, chyba nie tu, widzowie, co? Musicie jej podpowiedzieć. A Pepa? Zobacz, tu. To się tak bierze, widzowie. O, i widzicie? I bach. Siema, Mir Mirex. <laughs> I Mir Szmirex. Jak tam na pokładzie statku? Co ty wyprawiasz, Mirex? Lecisz w kosmos? Odpalać rakietę? Ja bym się zapłakała i ty to samo, nie? No, Mir. Ale tam masz fajnie, Mir, wiesz? Mir, mogę tam wejść do ciebie? <laughs> Z moim dużym brzuszkiem, tak jak Rysiu?
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da.
Chyba ci się podoba, co? Bo na razie powiem wam, że za jakieś 20 minut siedzimy i próbujemy trochę zjeść <laughs> i próbujemy trochę układać. A my, widzowie, chwilę jesteśmy skazani właśnie na sypialnię, dlatego że Dawid ze szwagrem tam noszą jedną rzecz do góry i po prostu drzwi od tarasu są otwarte, no jest zimno i nie chciałam, żeby, no wiecie, no Laurka i tak będzie przeszkadzała, to jedno, a dwa, żeby ją owiało czy coś takiego, nie? Ja przecież nie będę dzieciaka w kurtkę w domu ubierać. W sumie wyszło na to, o widzicie, tu mamy łóżko, tu obok śpi właśnie Laurka, cały czas w swoim łóżeczku. Ja mam to zwykłe łóżeczko z Ikei i pamiętam, jak na samym początku się zastanawiałam, czy dobrze zamówiłam, bo były dwie opcje, żeby te boki były właśnie takie, wiecie, o takie. I bardzo szybko się okazało, że dobrze zamówiłam, że te boki są zakryte, bo wtedy ona by, wiecie, się odwracała, mnie widziała czy coś takiego. Ogólnie Laurka naprawdę nie ma problemu ze snem. Ona potrafi przesypiać 11-12 godzin bez pobudki, bez niczego. Naprawdę ja mam złote dziecko, jeżeli chodzi o sen, bo wiem, że bardzo dużo rodziców narzeka na sen właśnie z małymi dziećmi i ja od samego początku, no słuchajcie, ona miała 1,5 miesiąca i już wtedy zaczynała przesypiać 6-7 godzin. I później z każdym tam tygodniem coraz więcej i od samego początku ona przesypia całe noce, nawet jak ząbkuje. No to w dzień trochę pomarudzi, ale noce to przesypia bez problemu. O, właśnie widzicie? Zostaliśmy zamknięci ja i mój Mir i Laurka. Ale fajnie mój Mir, nie? W ogóle czemu ta poduszka jest taka rozmemłana ta?
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe.
<laughs> Widzowie, ale mam ładną skarpetkę. One były chyba ze smyka. Takie, wiecie, jedna druga mamy, jedna druga taty. Widzicie to? Dwa piloty, nie?
Halo, Boże, ona dzwoni z pilota, widzowie. Ona ma połączenie.
Przeszkodziłem wam później.
Co?
Przeszkodziłem wam.
No trochę nam przeszkadzasz. W scenerii. Nie no, możesz sobie tam namiot rozbić. Dawid się pyta, czy ma schodzić z góry.
Nie, myślałem się.
O, mój włos! O właśnie, ziomuś. Jest bardzo ważny komunikat.
Jaki znowu?
Jeżeli ten worek na śmieci nie wyprowadzi się w dniu dzisiejszym, to masz szansę głodować albo wieczorem przytulasz się do niego w łóżku.
Ja bym to dawno... Ja bym...
Ja wiem, i ty teraz myślisz nad tym, żeby ten worek już tu mieszkał do końca życia. <laughs>
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without fear.
Widzowie, jest tragedia. <laughs> To coś, co jest za mną, to jest właśnie kalendarz adwentowy dla Laurki. Znaczy ciąg dalszy, nie? W dniu 5 grudnia w końcu udało mi się to zrobić i słuchajcie, mamy tak. Jeszcze zostały nam 3. 22 jest, tylko mam pudełko, które jest tam, gdzie Laurka śpi, więc zapakuję. 24 jedzie, a 20 jeszcze nie ma. Czyli jedno mi brakuje, muszę coś wykombinować. Może coś słodkiego, bo mówiłam, że słodkie na razie jest jedno, a jedno jest takie małe, dodatkowe. I ona i tak podejrzewam, że tego nie zje. Nie dlatego, że Laurce nie daje słodyczy. Ja do słodyczy też podchodzę z głową, że z głową można wszystko. Poważnie ona nie chce jeść słodyczy. Oczywiście to się może kiedyś zmienić, także ze spokojem. I słuchajcie, którego by wam wziąć, żeby wam to wyobrazować? Nie dosyć, że jest poklejone na ciemną taśmę, to jeszcze nie wszędzie jest wstążka, bo tylko tyle było. Pokazywałam wam ostatnio, że zamówiłam właśnie te kartoniki różne do zapakowania kalendarza adwentowego, nie? No i gdzieś mi się coś w głowie cały czas kłębiło, że przecież ja w którymś zamówieniu zamawiałam taśmę. I słuchajcie, ona była, wiecie, to było zastreczowane i ja to wyciągam, mówię, kurwa, tu jest taśma. No i jest, przeźroczysta. A czemu jest taka? Bo u nas w sklepie była tylko taka, no to już wzięłam, co było. A no i widzowie, ocknęłam się. W piątym dniu Vlogmas wyciągnęłam mój case. Ryszard, schowaj to, Ryszard. Kakao pokazuję. Jak co roku z AliExpress. Także w dniu 5 grudnia nadal kalendarz adwentowy nie jest cały. A ostatnia rzecz, nie wiem, czy nie przyjedzie na 20 grudnia, także mam nadzieję, że ona w ogóle zdąży dojechać do 24. Jak nie, no to trudno, tam wymyślimy coś po vlogmasie i wtedy wręczymy. Jakoś to, widzowie, będzie. Nie bojajcie. Nie bojajcie wy się. Łeb mi się świeci jak psu jaja bez kitu. Jestem taka jakaś spocona. W dniu dzisiejszym ode mnie dla was to wszystko. Jeżeli masz ochotę, życzenie, subskrypcja i kciuk do góry, za który bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam was na jutro. Do zobaczenia, cześć! No to gasimy i wychodzimy. Wszystkiego dobrego.
Matko, jak ja mam dojść do drzwi teraz. Oła!
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.